Pierwsze aktywowanie dodyne, c, życia i bezpieczeństwo dla cymi. I to, co dzisiaj Ukraina robi, a my jak przedstawiciele Sojuszu możemy w tym dopomóc, c, zabezpieczenie, c, elementarnej bezpieczeństwa w każdym miejscu Ukrainy. Czy projekt jaki zaczęto? Na Livszczynie, w Samborii, jaki który poszedł sztabnymi krokami do Kijowa, do Harkowa, do Desy, do Khmelnickiego, do Lwowa, on Tak i do innych miejsc Ukrainy, i do Białej Cerkwy. Mię bardzo przyjemność, że są na tych podjęciach z początku działania nowej służby policejski w Białej cerkwi. To służba jaka potrzebna każdemu z was? tym, jaki każdy godzina o przeżycia swoich dzieci, po swoje życia i o to, żeby ty, jaki rano wychodzi z Haty, w w dobrym nastroju, przyszły z wieczór do haty i mogły zaczynać myśleć o następny dzień, pro następne życie. Czy bezpieczeństwo, jak wy, policijscy, będziecie do nosy tym ludem? Czy elementarne prawo każdej ludziny i to elementarny element tego, żebyśmy mogli myśleć o майutne i budować майutne. Wasza służba, ona bardzo potrzebna. Ja was witam z tej służby, witam tych, którzy wam pomogli to zrobić. I w pewnym iż my będziemy zobaczyć rezultat tym, jak wy będziecie akceptowani i przyjmować waszymi mieszkańcami Błyskawicznej Drzaskowskiej i jak wasz autorytet wśród ludzi będzie roztuty. Takie projekty, jak ten projekty moim oczem, ważne, ponieważ teraz wracają do граждан, доверия жителей э, для э, полиции. Почему? Потому что полиция это сервис для своего народа и полиция это э, задача полиции это привести э, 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 охрану э, своего народа, своих, своих жителей. Они ответственны за это.